Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Ewangelista Jan w swojej Ewangelii opisał jeden z najbardziej spektakularnych cudów Jezusa, którym było wskrzeszenie jego przyjaciela Łazarza. I zanim Jezus wskrzesił Łazarza, w spotkaniu z jego siostrą wypowiedział takie słowa: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, ten nie umrze na wieki. Ewangelista przekazuje nam też rozmowę Jezusa z siostrą Łazarza, w której, w której jakby toczy się taka dyskusja na temat tego, czy to życie, które daje Jezus, jest tylko życiem wiecznym, ponieważ Marta mówi: ja wiem, że, je, że On zmartwychwstanie w dniu ostatecznym, ja wiem, że, że dasz mu życie wieczne, ale, ale ta wieczność będzie kiedyś tam gdzieś tak daleko w niebie. A Jezus jakby chce jej pokazać, że On jest dawcą życia i doczesnego, i wiecznego. Jakby życie, które obiecuje nam Jezus, to nie jest tylko i wyłącznie szczęście kiedyś w wieczności w niebie, ale to jest również szczęście, które Jezus może dać ci tutaj, dzisiaj. Także niech to wezwanie jakoś pomoże ci uświadomić sobie, że tak naprawdę wieczność zaczyna się już teraz. Że życie, które daje ci Jezus, z jednej strony w pełni objawi się kiedyś, kiedy znajdziesz się z Nim w niebie, ale z drugiej strony, jeżeli Mu ufasz, jeżeli razem z Nim przeżywasz doczesność, to również tutaj możesz doświadczać Jego błogosławieństwa i również tutaj już dzisiaj możesz w jakimś stopniu doświadczać tego szczęścia wiecznego. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego.
Uczyń serca nasze według serca Twego.